Betoniarze, witam was w kolejnym odcinku śmiesznej, śmiesznej serii islandzkiej. Jestem znowu w Reykjaviku. Ostatnim razem nie zrobiłem tego, a więc dokonam tego dzisiaj, a mianowicie sprawdzę, czy mają szklane takie polskie lufki w Reykjaviku. Właśnie jestem pod polskim sklepem, tutaj takim moim ulubionym spośród tych reykjavikowskich sklepów polskich. No i zaraz wbijam i okaże się, czy mają, czy nie mają. Zobaczymy. Zapraszam. Kurde no, byłem, byłem, byłem i nie zgadniecie. Mieli, bez kitu mieli. Kupiłem dwie, nie wiem, czy będę ich używał <laughs> w ogóle, ale byłem ciekaw. No i mają jednak polski sklep, nawet w Reykjaviku kultywuje naszą polską lufczaną tradycję. Oczywiście zrobiłem sobie jakieś tam zakupy, kupiłem maczugi. Na szczęście niedługo już wracam za niecałe 2 miesiące do Polski, więc nie kupowałem zbyt wielu produktów jakichś tam polskich, skoro niedługo już wracam. Ale przejdziemy się jeszcze w jedno miejsce, bo ostatnio też tego nie sprawdziłem i będziemy musieli tego dokonać właśnie tego dokonać, więc widzimy się za chwilę prawdopodobnie w tamtym miejscu. Albo obok, albo gdzieś tam. A no i chwilowo zapraszam też was na opowieści z podbródka. Kolejny odcinek. Patrzcie, kupiłem muszyniankę. Jakoś tak zdrowo staram się żyć od jednego dnia, czyli od wczoraj. Nie palę papierosów od wczoraj. Bardzo chce mi się palić, znowu wróciłem do tego nałogu. Naprawdę pojebane to jest. Nie paliłem chyba z 1,5 miesiąca. Zacząłem popalać i znowu się uzależniłem od nikotyny. No nie? Ale muszynianka jest spoko. Spoko też jest ciechocinka. Ale moją ulubioną wodą jest właśnie mocny gaz. Niestety tutaj go nie było, był tylko cytrynowy. Ale jak będziecie w Reykjaviku, to nie mówiłem, że polecam ten sklep, bo jest bardzo spoko. Jest tu jeszcze jeden taki inny w okolicy, ale tamten jest taki bardziej, nie wiem, zasyfiały mi się wydawał. Ten jest taki schludny, miło, przyjemnie, czyściutko. Także no, same plusy, same plusy. Jestem ciekaw, co to za herbata dzisiaj. Oczywiście, jak dokonam wszystkiego, co mam, moich zadań, jak wykonam wszystkie zadania, to jasnym będzie, że sprawdzimy doznania smakowe, zapachowe, mocowe, wszelakie. Dobra, ruszamy. No tak wygląda ten sklep, to jest Top Market albo Mini Market, już nie pamiętam. Podam wam gdzieś stronkę tutaj, tu jest okolica. Znaczy stronkę, co ja gadam? Ulicę. <laughs> To jest taki główny znak rozpoznawczy tej miejscówy. Macie takie pióro jakby. To ja zawsze po tym się obczajam, że to jest tutaj.
Subskrybuj beton i zostań prawdziwym betoniarzem.
Dobra, starczy na chwilę tych przebitek. A tą rzeczą, po którą tutaj miałem przyjechać do centrum Reykjaviku w sumie, są to filtry węglowe. Mam nadzieję, że będą, bo po smakowaniu filtrów węglowych to już tipy w ogóle są do wyjebania, bo jakby nie widzę sensu w paleniu jointów z tipami, nie? Ale no, sprawdzimy, jestem tutaj przed tym headshopem. Wbijamy. Dobra, słuchajcie, udało się. Jest ActiTube. To samo chyba było w Holandii. Wziąłem najcieńsze jak można, 3 paczki powinny styknąć. Zajebiście się cieszę, bo już tak miałem dość tipów, że gościu w ogóle pokazał mi hash, ten tutaj CBD, i pokazał mi też hash CBN. Mówił, że też jest psychoaktywny, muszę sobie o tym więcej poczytać, ale tak, spoko gościu. No i serio polecam ten chciałem powiedzieć kofik, ten headshop.
I subscribe.
Jak będziecie, to...
I subscribe.
Thanks, man!
Yeah. I love your videos.
<laughs> Thanks, man! That's my fans from Iceland. <laughs> Także, o czym ja mówiłem, tak, miał hash CBN. No i gadałem z nim o tym, że mogliby sobie ogarnąć tutaj szociki, takie jak mamy w Polsce, bo mogłyby być tu legalne. Może sobie obczai. Jak chcecie, to wbijajcie tam i no co, no i git. No i git. Ruszam jeszcze do vape shopu po jakąś grzałkę. Także do zoba.
Dobra, udało mi się wszystko załatwić. Łeb mnie lekko napierdala. Chce mi się trochę spać i jeść i chciałem iść na kawę, ale stwierdziłem, że jeszcze muszę dużo rzeczy pozałatwiać, więc chyba będę wracać z tego Reykjaviku. Trochę zrobiłem przebitek, wydaje mi się, że to będzie mój ostatni raz tutaj, kiedy tak sobie chodzę. Więc co no, betoniarze, trochę porobiłem przebitek. Jestem zamulony, muszę się napić kawę, dopiero z wami chyba pogadam, bo jest mi ciepło, gorąco, zimno, spać mi się chce, jeść i w ogóle. Dobra, słuchajcie, jestem już w furze. Stwierdziłem, że będę się zwijać, chciałem coś zjeść i gdzieś wypić kawę, ale potem pomyślałem, nie chce mi się, że mam tak daleko, żeby wrócić. Łeb mnie coś boli, nie wiem, to jest taki dziwny ból, że ostatnio też jak przyjechałem do Reykjaviku, to bolał mnie łeb, nie wiem, czy jest zależne, ale też boli mnie trochę tak, jak miałem tą znaną chorobę, co była kilka lat temu, to przez nią świat był zamknięty, to wtedy też mnie tak trochę łeb dziwnie bolał. Mam nadzieję, że nic podobnego, jakiegoś strasznego, ale właśnie jak byłem w vape shopie, to gościu kurwa smarkał, kaszlał, prawie mdlał tam przy mnie. A jestem hipochondrykiem, czyli oczywiście ja już czuję się źle, nie? Już się zaraziłem, w 5 sekund się od niego zaraziłem, oczywiście, że tak jest, nie? Ale no jeszcze co miałem powiedzieć, w ogóle w furze jebie, niesamowicie, niesamowicie jebie. Jest gorąco, zrobiło się maksymalnie gorąco, w kurtce i czapce wyszedłem. I co jest dziwne, wszystko co chciałem kupić było wszędzie, nigdy tak chyba nie miałem. Zawsze jak planowałem, że idę gdzieś coś kupić, to no oczywiście w większości rzeczy nie było, albo przynajmniej kilku. Także jest git. Ogarniam się, pisałem sobie mapkę, wywietrzam samochód i jadę na zakupy jeszcze jakieś tam małe spożywcze do bonusa. No i co? I będziemy ruszać. Przebitek, no nie nagrywałem aż tak dużo, ale coś tam macie tego Reykjaviku. I co? No i zobaczymy się pewnie w teście zapachowo jakimś tam. Pozdrawiam betoniarze. Fajny dzień się zaczyna. Chyba że zacznę być chory to. Ale no. Zobaczymy, jak to będzie. Także z tego jestem bardzo zadowolony i to mnie tylko interesuje. Do zobaczenia za chwilę, bo nie będę nagrywać pewnie przebitek, no bo jadę samochodem, więc ciężko będzie. No, zatrzymałem się na stacji, zakupiłem kawkę. Kurde, dosyć duża jak na taką cenę, bo zapłaciłem 500 koron. Czyli to jest tyle, tyle. Zazwyczaj kawa jest w cenach 600 koron, 700. A tu taka duża, jeszcze za taką małą cenę. Jestem na stacji N1, nie wiem jak to się mówi po islandzku. Ale no, łeb mnie tak boli, że zacząłem się obawiać, że będę chory, no nie? Pięknie. A jeszcze wczoraj sobie myślałem, kurwa, nie, tak sobie leżałem w łóżku i myślę, kurwa, ja już od jakiegoś pół roku w ogóle nie chorowałem. I zawsze tak jest, zawsze, zawsze, za każdym razem jak tak pomyślę, to jestem chory za chwilę. Życie. No dobra, ale ruszam, ruszam, ruszam. Piję kawę i jadę.
Beton, baby.
Dobra, słuchajcie, dotarłem na melinę islandzką, tutaj moją, małą. I co, dowiozłem. Pan herbaciarz mówił, że to herbata White Widow, więc jestem ciekaw. Strasznie, strasznie, strasznie to wali. Kurwa, cały samochód walił. Teraz jak w ogóle wyjąłem z plecaka i mam to w paczce od paczce po tytoniu, hermetycznie zamknięte i to jeszcze jest hermetycznie zamknięte i tak wali. Także sprawdźmy, co on tu dał. Aha, okej. Widzę, że tak jak ostatnio dał jakieś dwa rodzaje. No jeden wiem, że to jest właśnie biała wdowa. Także zobaczymy, jak to tam pachnie. A i oczywiście kwiaty, tą herbatę zobaczycie w shortcie, który będzie w opisie i w przypiętym komentarzu także. O, to już pachnie mocniej niż tamto poprzednie. Czuć już taką żywicę, ale śmieszne, że właśnie czuć, że to jest takie swojskie po prostu, ale naprawdę, jeśli chodzi o to poprzednie, było bardzo mocne. Czuję taki ziemisty też zapach. Ziemisto-żywiczno-iglasty, mógłbym tak to określić. Z tym, że ten iglasty dochodzi na końcu, mi się wydaje. I to jest chyba pinen, tak? Jeśli dobrze rozkminiam. Od pine, pinen. Tak, czuję to bardzo dobrze. Jeśli chodzi o wygląd, no to tak jak poprzednio. Mógłbym się nabrać, że to automat by może trochę zbyt wcześnie zharwestowane. To drugie jaśniejsze, o, wygląda lepiej, bardziej zbite, ale mniej pachnie. To właśnie ciemniejsze jest takie bardziej zapaszyste. No, wygląda fajnie. Zresztą sami ocencie wygląd w tym szorcie, który jest poniżej. Także no, powiem wam, że zapachowo jest lepiej niż ostatnio. Oczywiście wiadomo, że to jest fikcja i to tylko rekwizyty i nic z tego nie dzieje się naprawdę. O, tutaj tak nawet trochę przypominają się fajne czasy. Stare. No jest żywicznie, jest mocno żywicznie. Jestem zadowolony. Więcej jest tego ciemniejszego, ale no, bo jest właśnie... Zapachowo jest totalnie lepiej niż ostatnio. Zapaszek piękny. Dobra. Jeśli mamy to za sobą... A, pokazywałem wam lufeczki. Dało radę.
A, sorry, miniatura. Także no, pewnie spróbujemy. Zobaczymy, zobaczymy. No i z tego, jak już mówiłem, bardzo się cieszę. Było dosyć tanie, kupiłem 30 sztuk, powinno wystarczyć do końca pobytu. Tak no, trzeba tutaj też oszczędnie żyć. Dobra, betoniarze. Widzimy się za chwilę w teście smakowo-mocowym. Dobra, betoniarze, trochę wieje, ale no cóż. W smaku gorzkie. Strasznie gorzkie i dawno z lufy nie paliłem w ogóle. No nie jest to smak najwyższych lotów, ale wiadomo, jak z lufy też smakuje. To gryzie, bo jest tak blisko ten żar ust, że żar ust to powinien być jakiś romantyczny film nowy, ale ten, co mogę powiedzieć? Jeszcze nie wiem, muszę poczekać na efekty, ale już czuję, że zaczynają mi się być ciężkie powieczki. Z lufy ostatnio paliłem, nie pamiętam, z 3 lata temu może, gdzieś, przypadkiem, naprawdę, już tak dawno. Już w ogóle też nie sprawia mi to aż takiej przyjemności. Kiedyś bardziej wolałem, chyba, ale to chyba było ze względów ekonomicznych po prostu. Zapomniałem, o czym mówiłem. Ale no, lufa to już przeżytek, tak samo jak tipy. Nie wiem, czy dobrze słychać, bo wieje dosyć wiatr, ale już czuję efekt, czuję mocny efekt. Herbata tutaj nie zawodzi, naprawdę, z tego kraju. Jestem pełen podziwu. Mimo że wyglądowo i smakowo jest słabe, to jeśli chodzi o działanie, jest top. Klasa top, bym powiedział. <laughs> Także doczekałem się, długi dzień dzisiaj był. Trochę porobiłem przebitek. Sorry za te przebitki, że tak dużo ciągle, ale no prawdopodobnie więcej już mi tu nie będzie. Więc są ostatnie szanse, żeby to zrobić. Żeby pokazać wam, betoniarze, Islandię. No jeszcze pewnie kilka odcinków z tej serii wpadnie. Nie wiem dokładnie ile, ale jeśli się wam podoba, to możecie dać lajka albo napisać, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Możecie napisać cokolwiek tylko chcecie, no nie? A i oczywiście mówiłem chyba już o subskrypcjach, no nie? W jakimś tam odcinku kiedyś prosiłem, żebyście subskrybowali. Albo też nie, no jak chcecie, to zależy wszystko od was. Moc oceniam na mocno, na mocno. Smak nie tak dobrze, ale to też wiadomo, lufa, trzeba będzie spróbować papierosa śmiesznego, dziwnego i wtedy zobaczymy. Ach, udało mi się zdrowo żyć całe kilka godzin. Spaliłem już jednego papierosa, bo miałem ochotę niestety. No i przypadkiem wpadł w moje ręce. No nie wiem, czy to wszystko, co chciałem wam powiedzieć, betonowcy. Wydaje mi się, że tak. Ja muszę teraz trochę sobie poodpoczywać. Wy tam sobie betonujcie. Czekaj, a właśnie, test oczu. Czuję, jakby trzęsły mi się oczy, ale <laughs> nie wiem.
Alright. Także betonowcy, to na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy był krótki, czy długi. Zawsze mi się wydaje, że krótkie wychodzą, a potem jak montuję, to są długie. No zobaczymy, no. Dzisiejszy dzień się udał. Także to, co mówiłem przedtem i to, co będę mówił zawsze, to podlewajcie swój beton. Nara.
B, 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 beton.